Chwała Panu Bogu, bracia i siostry. Poruszony jestem tymi słowami od samego początku, które mogliśmy usłyszeć, gdyż po części tak sobie myśląc od jakiegoś czasu, chodzą za mną pe- pewne myśli ze Słowa Bożego właśnie e, będące w tym te- temacie, którego Rafał już napomniał, gdyż e, wychodzę z takiego założenia, że mówienie o wierze, jak ona jest, jak ona jest ważna, jaką, jaką ona rolę odgrywa w życiu człowieka wierzącego, jest to, jest to temat rzeka, temat niewyczerpalny i niewy, nie, niewyczerpany. I, I tak sobie myśląc właśnie z takim pragnieniem, by krótko spróbować przypomnieć te takie podstawowe prawdy, jestem na etapie po raz kolejny odkrywania tego bogactwa, które płynie w Ewangeliach. I właśnie z Ewangelii, w tym przypadku Ewangelii Łukasza, chciałbym odczytać kilka wierszy, przypomnieć tą historię z tego pierwszego rozdziału, to wydarzenie z życia, jak dla mnie, takiego pięknego, pięknego małżeństwa. Z jednej strony pięknego, a z drugiego, a z drugiej strony naznaczonego pewnym, pewną trudnością, problemem, którego mieli. Od razu możemy zobaczyć, że chodzi o Zachariasza i Elżbietę, ale te myśli, kilka krótkich, chciałbym jednak bardziej skupić się na samym Zachariaszu, dlatego że wychodzę z założenia, że na, na temat Elżbiety należałoby poświęcić osobny czas. Ale od piątego wiersza pozwólcie, odczytajmy kilka wersetów z tego pierwszego rozdziału Ewangelii Łukasza. Za dni Heroda, króla judzkiego, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz ze zmiany kapłańskiej Abiasza. Miał on za żonę jedną z córek Aarona, a na imię jej było Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga, postępując nienagannie według wszystkich przykazań i ustaw pańskich. Lecz nie mieli potomstwa, ponieważ Elżbieta była niepłodna, a oboje byli już w podeszłym wieku. I może na moment zatrzymajmy się na tych słowach.
Kiedy ten obraz, którego przedstawia nam Bóg przez swoje słowo, obraz małżeństwa. I to, co mnie w pierwszej kolejności jakby zaintrygowało, to ten jakby wybór Zachariasza, czy jego sposób myślenia w trakcie poszukiwania tej żony. To jest ciekawe, to jest, to ma tą swoją wymowę, że on szukał nie tylko żony ze swojego zboru, naród izraelski był traktowany jak zbór, ale to ktoś, kto miał pewne zasady wiary takie same. Nawet powiedziałbym pewną wrażliwość odnośnie służby Bogu również była taka sama. Czyli nie szukał tylko wierzącej osoby, ale która właśnie rozumie, czuje, myśli dokładnie tak jak on. I taką żonę Pan Bóg, wierzę, mu, mu dał. I Słowo Boże wydaje piękne świadectwo, że, że oni byli sprawiedliwi wobec Boga, że nie tylko wobec ludzi, ale Słowo Boże jakby wskazuje, że oni byli nawet lub przede wszystkim sprawiedliwi wobec Boga. I jeszcze to zdanie, że nienagannie wypełniali te przykazania i ustawy pańskie. Można byłoby przecież napisać, czy też powiedzieć, że wypełniali przykazania i koniec. Ale tam jest nawet ten zwrot, że nienagannie. Widać to serce ludzi, męża i żony. Jestem przekonany, że, te słowo, że Słowo Boże, które wydaje im takie świadectwo, nie odnosi się tylko do ich służby przed Bogiem, ale na pewno też w stosunku do samych siebie. I dla mnie to jest takie piękne świadectwo małżeństwa, które wydaje się doskonałe. Ale właśnie ten siódmy werset mówi o, pewnej, o pewnym problemie, który, który wystąp, wystąpił w tym małżeństwie. A mianowicie niepłodność Elżbiety sprawiła, że oni już w podeszłym wieku nie mieli dzieci. I, i kiedy jakby troszkę analizując czasy, pewną kulturę, w którym przyszło żyć Zachariaszowi, Elżbiecie, nierzadkim było przypadkiem, że żona, która nie mogła urodzić mężowi dziecka, została oddalona. Bardzo często był to powód jednych, może nie główny, ale jeden z takich głównych powodów rozwodów czy oddalenia swojej żony. I zgodnie z prawem teoretycznie Zachariasz mógł tak postąpić. Ale to, co, to, co mnie ujmuje, że on do, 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 jakby do starości Nie postępuje tak właśnie z miłością, szacunkiem do swojej żony, jest jej wierny. I te relacje, właśnie wierzę, że te słowa, że oni byli sprawiedliwi, nienaganni, że mają taką opinię ludzi naprawdę po- pobożnych, ale nie odnosi się to tylko i wyłącznie do ich relacji z Bogiem, ale też do, do relacji z samym sobą, do relacji z innymi ludźmi. I ja przynajmniej czytając ten fragment, mam taki obraz ludzi, którzy naprawdę, naprawdę starają się żyć dla Boga. I no taki obraz bardzo piękny, bardzo, którego uważam, nie powsty- nie powstydziłbym się, gdyby ktoś wydał taką opinię, takie świadectwo o moim życiu, o ży- życiu mojej żony, nas razem. Myślę, że każdy chciałby mieć takie wydane świadectwo. Ale tak jak wspomniałem, czy-, czytając to słowo, że tu pojawia się pewna, rozgrywa się pewnego rodzaju taka cicha tra- tragedia. Bo z jednej strony służą Bogu, ale z drugiej strony widzimy, nie mają dziecka. To, co na pewno było tematem ich wielu, wielu modlitw, o czym mówi Słowo Boże. Ta cicha tragedia właśnie spowodowana brakiem, brakiem właśnie potomstwa dziecka, jednak nie zakłóciła tych relacji, ich relacji z Bogiem. Na pewno nie zakłóciła ich relacji między sobą. Piękny, piękny przykład, piękny obraz małżeństwa, że nawet w obliczu tak poważnego problemu, przed jakim stanęli, dalej byli razem, trwali, trwali razem przy Bogu. Czytamy dalej w słowie: i stało się, gdy sprawował służbę kapłańską przed Bogiem w kolejności przypadającej nań zmiany, że według zwyczaju urzędu kapłańskiego na niego padł los, by wejść do świątyni pańskiej i złożyć ofiarę z kadzidła. Cała zaś rzesza ludu modliła się na dworze w godzinie tej ofiary. Wtedy ukazał się mu, mu anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzidla, kadzidlanego. I zatrwożył się Zachariasz na jego widok i lęk go ogarnął. Anioł zaś rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, bo wysłuchana została modlitwa twoja i żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Może na razie do tego miejsca. Coś niezwykłego spotyka w życiu właśnie tego kapłana, tego bogobojnego, po, po, pobożnego, sprawiedliwego człowieka. Oto objawia mu się sam anioł pański i zaczyna, zanim zaczyna objawiać mu wolę Bożą, uspokaja, mówi, żeby się nie bał.
I no właśnie, ten, te serce Zachariasza, na co chciałbym też zwrócić naszą uwagę. Dlatego, że anioł mówi te, te, te słowa w tym trzynastym wierszu, bo wysłuchana została modlitwa Twoja. I znowu, pragnąc przełożyć to na moje życie, bardzo osobiście wczuwam się w rolę tego Zachariasza. Chciałbym usłyszeć takie słowa bezpośrednio od Boga zawsze. To jest, myślę, moje marzenie, że za każdym razem, w jakimkolwiek temacie się nie modlę, usłyszeć bezpośredni głos, Twoja modlitwa została wysłuchana. Zachariasz miał ten przywilej, że właśnie ten głos usłyszał przez anioła, ale właśnie od Boga, że Zachariaszu, to o co się modlisz, tam nawet te, te zdanie, które jest użyte, modlitwa, błaganie Twoje, bo tak można byłoby by przetłumaczyć, te Twoje błaganie, te, ta Twoja usilna modlitwa została wy, wy, wysłuchana. Ale pojawia się pewien problem, jak znamy tą historię doskonale i może przes-, przeskoczę do osiemnastego wiersza, jeszcze pozwolę kilka wierszy odczytać. Od osiemnastego czytamy: wtedy rzekł Zachariasz do anioła, po czym to poznam? Jestem bowiem stary i żona moja w podeszłym wieku. A odpowiadając, anioł, anioł rzekł do niego, jam jest Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem wysłany, by do ciebie przemówić i zwiastować ci, ci tę dobrą nowinę. Otóż zaniemówisz i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, kiedy się to stanie, bo nie uwierzyłeś słowom moim, które się wypełnią w swoim czasie. A lud oczekiwał Zachariasza i dziwili się, że tak długo przebywa w świątyni. A kiedy wyszedł, nie mógł mówić do nich i poznali, że miał widzenie w świątyni. Dawał im też znaki i pozostawał niemym. Może do tego miejsca. Widzimy właśnie w sercu tego człowieka, w życiu Zachariasza, tego bardzo sprawiedliwego, nienagannego, pojawia się pewien problem, który Słowo Boże nazywa niewiarą. Anioł zaczyna zdanie, że to, o co się modliłeś, to, o co błagałeś tak starannie, zostało wysłuchane. I wspaniałe słowa obietnicy, że ten syn, jaką będzie pełnił rolę, przygotowując właśnie tą drogę, drogę pod Mesjasza, pod Zbawiciela.
Ale to, co mówi anioł, no przykre, bardzo przykre słowa, że ze względu przez to, że nie uwierzyłeś, jakby pewne konsekwencje przyniosło mu do, doświadczać Zachariaszowi. A mianowicie Pan Bóg zamknął mu usta, był niemym, był człowiekiem, który nie może mówić. Było też to wszystko o tyle dziwne, że możemy sobie wyobrazić właśnie Zachariasza, który jest w tej świątyni, który odprawia, skład, odprawia tam przy o, o, o tej godzinie tej ofiary, jak czytamy w dziesiątym wierszu, i cały lud właśnie czeka i oczekuje, aż ten Zachariasz w końcu wyjdzie. Bardzo często, i to było taką praktyką, że ten kapłan, kiedy wyszedł do ludzi, zaczął im mówić. Najczęściej było to oczywiście czytane słowo, czy to były księgi prorockie, ale jakby rolą kapłana wtedy było to, że miał stanąć przed ludźmi, aby głosić tą dobrą nowinę, o której tutaj mówił również, o której wspomina anioł w tym dziewiętnastym wierszu. By do ciebie przemówić i zwiastować ci tą dobrą nowinę, by zwiastować ci tą Ewangelię. I myślę sobie, jak ważne są te słowa, dla, dlaczego i właśnie dla, że dlatego, że one są tutaj zapisane nie bez przyczyny i nie bez powodu. Bardzo przykre słowa, które usłyszał Zachariasz. Ze względu na twoją niewiarę zostaną zamknięte twoje usta i nie będziesz mógł mówić. No i przychodzi mi oczywiście refleksja, bo przenoszę to na swoje życie, że za każdym razem, kiedy mam możliwość mówić ludziom o Bogu, i myślę sobie, to dotyczy każdego jednego z nas, że te słowa nie są skierowane tylko może do braci, którzy usługują Słowem Bożym, na pewno tak, jak, jak najbardziej i w jak, w jak największym procencie e, uważam, że przede wszystkim do, dotyczy się, ale również kiedy mamy możliwość zwiastować ludziom dobrą nowinę. Mniej czy częściej, rzadziej, ale kiedy zwiastujemy Słowo Boże, kiedy zwiastujemy tą dobrą nowinę, to to, czego oczekuje ode mnie Bóg, to to, że będę wierzył w te słowa, które będę mówił. I ja się zastanawiam, jakby te słowa sprawiają pewną refleksję, prześwietlanie się. Paweł, czy ty wierzysz w to, co mówisz? Zobacz, co spotkało Zachariasza, człowieka naprawdę nienagannego, sprawiedliwego, bogobojnego. A jednak z jakiegoś powodu Bóg mu nie pozwolił mówić do ludzi, skoro pojawiła się niewiara w jego sercu.
No, byłoby to przerażające, może gdyby właśnie Pan Bóg w ten sposób jakby wyciągał wobec nas konsekwencje, zamykając nam usta tak fizycznie, byłoby to coś strasznego, ale wierzę, że ta historia ma mnie do czegoś zmusić, do, do refleksji i do głębokiego poszukania odpowiedzi na pytanie, czy ty wierzysz w co mówisz? Czy ty wierzysz w to, w te słowo, które zwiastujesz? I ten lud na pewno był zdziwiony. Ludzie, którzy oczekiwali, że on wyjdzie, może przeczyta księgi prorockie, może otworzy księgę Izajasza, zacznie mówić o, o Mesjaszu, o jego przyjściu. Ale nie może tego zrobić. Wielkie zdziwienie, wielki szok tych ludzi. Ale też widzę w tym wszystkim jakby Bożą łaskę, że Pan Bóg tego tak nie zostawił. Mimo tej niewiary Zachariasza, tego, że nie uwierzył w to słowo, ale jest to też o tyle dziwne. I myślę sobie, czy nawet w tym kontekście modlitwy, bo anioł mówi, wysłuchana została twoja modlitwa. Twoje modlitwy, twoje błagania, które modlisz się. No i myślę sobie, jaka byłaby reakcja nasza, gdybyśmy tak fizycznie usłyszeli ten głos. Twoja modlitwa, ten temat, o co się modlisz, została wysłuchana. No chyba po to się modlimy, aby, aby te modlitwy zostały wysłuchane. Ale Słowo Boże mówi, że nawet ludzie nienaganni, którzy kochają Boga, są wierzącymi w Boga całym sercem, mogą mieć problem z wiarą w Boże Słowo, w Boże obietnice. Że te słowa dotyczące niewiary w Boże Słowo jest skierowane, nie wiem, czy, czy to właściwe, ale na pewno do ludzi wierzących. Ludzi wierzących w Boga. Czy wierzysz w Boże Słowo? Czy wierzysz w Boże obietnice? Czy wierzysz w to, o co się modlisz? Warto poszukać odpowiedzi w, w, właśnie we, we własnym sercu, prześwietlać się, czynić taką pewnego rodzaju właśnie prześwietlenie mojego życia, mojego serca, moich myśli, moich pragnień, moich dążeń, kiedy, kiedy się modlę. Czy tam jest wiara? Czy może właśnie to, to co się wydarzyło w życiu Zachariasza? Ale Pan Bóg tego tak nie zostawił. Poniósł konsekwencje Zachariasz. Jestem przekonany, bo i tak uczy mnie słowo, że on zrozumiał na pewno swój, swój błąd. Zrozumiał swoją niewiarę i te konsekwencje, które musiał ponieść, one były bardzo ciężko. To w ogóle to wszystko, to co się dzieje w życiu Zachariasza, jest tak dziwne, jest tak szokujące.
Ta jego żona już w podeszłym wieku zaczyna rodzić, jest w ciąży, będzie rodzić. Czytamy dalej ten opis, kiedy młoda dziewczyna, niewiasta, kilkunastoletnia Maria również jest w ciąży. Co tam się w ogóle dzieje? Tam wszystko jest do góry nogami. A jeszcze na to wszystko Pan Bóg zamyka jego usta z powodu niewiary. Ale tak jak wspomniałem, Pan Bóg tego nie zostawia. I chciałbym jeszcze odczytać jakby na potwierdzenie tego, jakby kontynuację, dlatego że Bóg przez swoje słowo wraca do tej, do, do tej sytuacji z tym, że kiedy właśnie ten Zachariasz został tym niemym człowiekiem i nie mógł mówić. I oczywiście ominę większy fragment i odczytam może od dalej, będąc w tym pierwszym rozdziale Ewangelii Łukasza i od pięćdziesiątego siódmego wiersza. A gdy dla Elżbiety nastał czas rozwiązania, urodziła syna. I usłyszeli sąsiedzi i krewni jej, że Pan okazał jej wielkie miłosierdzie i cieszyli się razem z nią. A dnia ósmego zeszli się, aby obrzezać dziecię i chcieli mu nadać imię ojca jego Zachariasza. Na to odezwała się matka jego i rzekła, nie tak, lecz nazwany będzie Jan. I rzekli do niej, nie ma nikogo w rodzinie twojej, który by miał to imię. Więc skinęli na ojca jego, jak je chce nazwać. A on poprosił o tabliczkę i napisał, Jan jest imię jego. I wszyscy się zdziwili. Może do tego miejsca. Zwróćmy uwagę. E, przynajmniej kiedy ja czytam to miejsce, widzę już takiego człowieka przemienionego. Już ma inne serce. Już serce, które wierzy. Przede wszystkim przyjął wiarą, że to, co powiedział mu anioł o tym imieniu, ma być to imię Jan. Przyjął wiarą, ale też w ślad za tym wiarą było pełne pewnego rodzaju posłuszeństwo. Tak ma być. Wszyscy w oczekiwaniu właśnie oczekiwali tego chwili, co powie ojciec, co ten ojciec napisze, ale dla mnie jest to takim świadectwem tego, że w jego sercu coś pękło, coś właściwego się wydarzyło. I jakby świadectwem tego, że w jego sercu już pojawiła się ta właściwa wiara wraz z tym posłuszeństwem Bogu. Czytamy dalej, że zaraz też otworzyły się usta jego i jego język i począł mówić, chwaląc Boga. I padł lęk na wszystkich ich sąsiadów, a po całej górskiej krainie judzkiej opowiadano o wszystkich tych wydarzeniach. Wszyscy zaś, którzy o tym słyszeli, wzięli to do serca swego i mówili, kimże będzie to dziecię? Ręka pańska bowiem była z nim. A Zachariasza, ojca jego, napełnił Duch Święty, więc prorokował tymi słowy i może do tego miejsca.
Serce, które zostało przemienione, serce, które wpuściło tą właśnie wiarę do swojego serca. I ten człowiek napełniony tą wiarą, tak wierzę, tak odczytuję ten fragment, wraz z tym posłuszeństwem prowadzi do tego, o czym czytamy, kiedy został napełniony Duchem Świętym. I myślę sobie, nie ma innej drogi. Nie ma innej możliwości być napełniony Bożym Świętym Duchem, jeżeli wcześniej nie pojawi się wiara. Jeżeli wcześniej, tak rozumiem, nie będzie tego gestu posłuszeństwa wobec Boga. I z jednej strony, bo czytaliśmy na samym początku może taki smutny przykład, te świadectwo życia Zachariasza, ale on też jest obrazem wielu ludzi i myślę sobie często mnie. Dlatego, że kończąc tym fragmentem, może tylko odczytam z listu Hebrajczyków, z listu do, He- do Hebrajczyków z jedenastego rozdziału i szóstego wiersza, takie piękne, znane słowo, którym praktycznie znamy na pamięć, jedenasty rozdział, szósty wiersz listu do Hebrajczyków. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Bez wiary nie można się podobać Bogu. Jest to smutne, kiedy właśnie może stoimy, modlimy się, czy bojujemy jak Zachariasz, a brakuje w sercu naszym wiary. A Słowo Boże mówi nie tylko uwierzyć w Pana Boga, ale również uwierzyć w Jego obietnicę, bo o tym mówi to, to Słowo. To jest wiara w Boga, również w Jego Słowo. Zachariasz wierzył na pewnym etapie w Pana Boga. Był bardzo, był człowiekiem bardzo pobożnym, bogobojnym, bo takie świadectwo wystawia mu Słowo Boże. Ale zabrakło wiary w Jego Słowo, w te obietnice, które Bóg może dokonać, do, dokonując rzeczy niezwykłych. A tutaj jest o tym mowa, że musi uwierzyć kto? Ten, kto do Boga przystępuje. Wołamy w modlitwach, przystępujemy do Pana. Często nawet to zdanie, to myśl pada z tego miejsca, ale myślę, że ono się nie ogranicza tylko i wyłącznie do tego miejsca, bo kiedy widzimy te relacje, kiedy ten anioł objawił się Zachariaszowi w świątyni, praktycznie zaraz za moment gdzieś innej, w tym przypadku kobiecie, tam Marii, objawił się w domu, wszędzie, na każdy czas. I gdy wołamy, gdy, gdy mamy takie tematy modlitwy, w których bojujemy, modlimy się, myślę sobie, jestem przekonany, bo Słowo mnie tego uczy, no, no bez wiary nie można.
Czy nawet w kontekście Ducha Świętego, bycia napełnionym Duchem Świętym. To, co doświadczył Zachariasz. Kiedy ta wiara była już tam wszystko na właściwym miejscu. Kiedy ta wiara nie tylko w samego Boga, ale w Jego obietnicę, w to, co Bóg chce czynić ponadnaturalnie. Kiedy to się pojawi, kiedy to w serce człowieka zostanie wlane, wtedy jest miejsce właśnie na, na działalność Ducha Świętego. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi. To jest warunek, to jest konieczność. To nie jest możliwość, to nie jest wybór, ale on musi uwierzyć, że On, czyli Bóg, istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Niech was Pan Bóg błogosławi. Amen.